Wszystko dzisiaj dzięki Urzędowi Miasta, dzięki panu prezydentowi Januszowi Kierutowi. Dzisiaj imprezę zorganizowano właśnie przez Urząd Miasta, Dzień Dziecka na bis. Mamy okazję od godziny 14 do 18 korzystać z licznych atrakcji. Zapraszam tutaj pod czerwone kwiatki, pod klomby. Panowie z Unii Oświęcim mają liczne atrakcje i sportowe, i widzę tutaj też na słodko.
Temu, kiedy pośród potężnych
Także każdy znajdzie coś dla siebie. Myślę, że i dla chłopców, i dla dziewcząt.
mocarny Herkules. Lecz cóż jest miarą prawdziwego bohaterstwa? No właśnie, o tym będzie
Słyszycie go? Tak się nadął, że zaraz będzie z tego grecka tragedia. Wyluzuj się, staruszku. Dalej my lecimy, misiu.
No to
My, siostry muzy, bogini ochrztu, będziemy sławić Herosa. Znacie go? To Herkules.
Grzeczniejsze dzieciaki. Kto by chciał być taki wysoki, słuchajcie.
Przenosiłem się.
Dziewczynka wyłowiona, tak?
Meandry siać oleandrów od byle gdzie. Lecz mam już zajęcie, do dzieła petencie.
Wszystko fajne jest u pani Szczudlarki. Od wzrostu po włosy.
Na stare lata znowu mam jakiś cel. Jeżeli tchórzysz, lepiej kanapę dziel.
Zapraszamy dzieci do wielkiego przestrzennego malowidła. Cześć. Zapraszamy wszystkich także do innych animacyjnych namiotów. Kto ma ochotę na balonika, zapraszam tutaj do mnie. Kto ma ochotę na sportowe zajęcia, zapraszam na płytę rynku.
Tylko z jedną kobietą, co trafi się mi, gdy sercu tkwi. A swoje idź jak king, jak tylko z nim poczujesz swing, to obrączkę z nim.
Liczne atrakcje, które zorganizowane były wtedy na rynku, także i pod Oświęcimskim Centrum Kultury, cieszyły się wielkim zainteresowaniem. Dlatego też postanowiono, aby zrobić Dzień Dziecka na bis. Przygotowaliśmy dla Państwa, w zasadzie dla Waszych dzieci, całą noc atrakcji. Od sportowych atrakcji, z których można korzystać na płycie głównej, po cały rząd atrakcji plastyczno-animacyjnych. Można skorzystać dzisiaj z malowania twarzy, z Malowidła wielkoformatowego, który cieszy się dużą popularnością. Dzieci mogą malować to, co im się żywnie podoba, to, o czym marzą, to, co im się kojarzy z Dniem Dziecka albo z nadchodzącym latem. Można skorzystać z plastycznych animacji, wykonać sobie kolorowe słoneczka albo skorzystać z nowości w Oświęcimiu, a mianowicie z kolorowych warkoczyków. Oczywiście atrakcją wielką jest także pani szczudlarka, która wyławia najgrzeczniejsze dzieci i pomaga tutaj w sportowych zajęciach. Baloniki, pani Kasia skręca najcudowniejsze pieski, kotki. Wszystko dzisiaj za darmo, wszystko dzięki Urzędowi Miasta Oświęcim. Ja tutaj mam okazję być koło pana trenera z Akademii Piłkarskiej, który dwa słowa powie o tym, co oni na sportowo dzisiaj przygotowali i co można także w ciągu roku
Prowadzić u nas, czyli w Akademii Piłkarskiej Unia Oświęcim. Zapraszamy wszystkie dzieci do nas na boisko numer 1, gdzie gramy oczywiście w turniej piłki nożnej. Do tego jest jeszcze badminton, na trzecim boisko mini badminton. Przez cały rok prowadzimy zajęcia sportowe na każdym orliku w Oświęcimiu. Wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy od najmłodszych lat do spędzania wolnego czasu z wszystkimi trenerami Akademii Piłkarskiej Unia Oświęcim. Dziękujemy bardzo.